Laudetur, proszę Państwa. Wielu z nas jest rodzicami, kto wie, może nawet większość słuchających mnie tutaj. Wiedzmy, wszyscy jesteśmy demoniczni i toksyczni. Już Yuval Harari napisał parę lat temu. Jakiż rodzic dzisiaj oskarżony przez swoje dzieci miałby w takim procesie, no wiadomo, o traumy, zniszczenie życia, większe szanse niż oskarżeni przez Stalina w tych procesach lat 30. Proszę Państwa, Ewa Wilk w tym świetnym artykule pisze o tym i stawia pewną tezę, że psychoterapia pogłębia dzisiaj przepaść pokoleniową i co więcej pogłębia w jakiś sposób niechęć i alienację pokoleniową pokolenia rodziców i dzieci. Psychoterapia w Polsce stała się już modą dorównującą, ona mówi tu głównie o młodych ludziach, średnia klasa, wielkie miasta, choć uwaga, nie tylko, czyli w dobrym tonie jest już mieć swojego psychoterapeutę. Wręcz dziwne jest nie mieć swojego psychoterapeuty. W związku jest coś nie tak przez 4 miesiące, idziemy na terapię. Dziecko mam, no lepiej pójdę na terapię, może coś mu znajdę, Aspergera, spektrum, ADHD, będzie miało łatwiej w szkole. No tak, ale to są jedne aspekty. Ale przyjrzyjmy się samym psychoterapeutom. Dzisiaj w żaden sposób działalności nieregulowanej. Ja, ty, leśnik czy opisywany tu strażak może iść, założyć taką działalność gospodarczą, stwierdzając po prostu, że najważniejsza jest relacja. Zresztą najważniejsza jest umiejętność rozmowy, moim zdaniem. Myślę, że nieźle by mi wyszła tego typu hochsztaplerka, o czym absolutnie nie myślę. I teraz tak. Formalnie jakaś część z nich kończy normalne studia psychologiczne, potem dwuletnie, no bo to faktycznie są 2 lata, żeby móc pracować z pacjentami, nazwijmy to tak, studium. Uwaga, często bardzo wysokopłatne i o bardzo, bardzo niskim poziomie. Nie ma żadnej jednej psychoterapii. Jest szkoła psychodynamiczna, integracji sensorycznej, psychologii pozytywnej, psychologii głębi. Wiele z nich zawzięcie się zwalcza. A już są typowe odłamy czystej hochsztaplerki ustawienia rodzinne Hellingera. Nie jest to w żaden sposób nadzorowane przez żadne organy władzy publicznej. Jest ustawa o zawodzie psychologa, i która tak naprawdę ma w przyszłości unormować kwestię psychoterapii. Na razie jest prawem martwym, brak rozporządzeń wykonawczych. Szkody powodowane przez to są spore, ale też średnio mi żal tych młodych nienachalnych, tych młodych ukształtowanych przez smartfony, bo tak jak nawet pani Wilk tu pisze, ci starzy, ukształtowani tak jak my i producent przez trzepak, wspólny rower, wycieczki górskie, wycieczki do lasu, łażenie po mieście, wagary na bazarze Różyckiego. Jesteśmy w stanie przyjść, tak, ja jestem w stanie i porozmawiać o swoich intymnych problemach, emocjonalnych problemach. Nie muszę płacić 200-300 zł. Tu jest mowa o ludziach, dla których tak naprawdę ta psychoterapia jest sposobem na życie i uwaga, płatną namiastką przyjaźni czy choćby dobrej znajomości. Za 200-300 parę razy w tygodniu sposób na życie, bo mogę porozmawiać, bo ktoś wygadany zresztą mnie wysłucha. No powiem tak, ja rozumiem, ja stary i chyba trochę mało empatyczny, mogę określić to słowem żałosny. Natomiast wielu z tych psychoterapeutów Postępuje zgodnie z zapotrzebowaniem. My, ludzie, chcemy prywatyzować nasze osiągnięcia i upubliczniać nasze problemy i straty i to, z czego jesteśmy. A o kogo oskarżyć najłatwiej? Rodziców. Ona tutaj pisze o książce Sysan Forward, Toksyczni rodzice. Co robi dzisiejszy klasyczny hochsztapler, psychoterapeuta? Ja znam jednego fotografa, który zrobił taki kurs na SWPS i uwaga, występuje często dzisiaj w portalach typu znany lekarz. Co taki pan zrobi, odpowiadając na zapotrzebowanie klienta? Rodzice, rodzice, spójrz, odpowiedział ci raz, jestem zmęczony, daj mi spokój. No jak ty się ubrałeś, durniu, spójrz, jest tak zimno. Klasycznym numerem teraz jest wrzucanie do jednego wora jako toksycznych rodziców, którzy wyrazili ocenę, stwierdzili, że głupio się zachowujesz, źle się ubrałeś, pogoda nie taka, daj mi spokój, bo jestem zmęczony, z sadystami, alkoholikami, gwałcicielami, tymi, którzy dzieci niszczą, okaleczają i powodują rzeczywiste traumy. Bo przecież łatwo i wygodnie, no i odpowiada to na pewne zapotrzebowania. Te ileś szkół psychoterapeutycznych, z których znacznej części do jakiejkolwiek naukowości jest tak daleko jak magii czy astrologii, co zresztą autorka podkreśla, mówiąc, że znaczna część tych praktyk tak naprawdę ma taki status. Tylko jest jeden problem. Magia i astrologia wcale nie cieszy się przez to w naszym niby racjonalnym świecie racjonalnych ludzi mniejszym powodzeniem. Cieszy się wspaniałym powodzeniem. I taka trochę gorzka uwaga na koniec autorki. A może w końcu powstanie książka i pojęcie toksycznych dzieci. W jakiejś mierze zdeformowanych i uformowanych przez tak, toksycznych hochsztaplerów, bo toksycznymi hochsztaplerami nazwę bez żadnego ale. Ja znam sporo osób, znaczną część, znaczną, nie wszystkich absolutnie, być może nie większość psychoterapeutów, toksycznymi hochsztaplerami, którzy świetnie zarabiają. Są świetni we wmawianiu, w manipulowaniu i w ustawianiu. Jest ich 15 tysięcy według Polskiej Izby Psychoterapeutów. Za to mamy 9 tysięcy chirurgów, adwokatów. 15 tysięcy, liczba ta stale rośnie. I jednocześnie, jak napisała inteligentna dziennikarka Tygodnika Powszechnego, im więcej tych strażaków, tym płomienie chorób psychicznych, zaburzeń buchają z większą intensywnością. A może buchają, bo 2 godziny płatnego przyjaciela za 300 złotych sesja nie zastąpi roweru, wyjścia z przyjacielem, normalnych kontaktów, tego, kiedy się zapraszamy do domu, możemy z sobą porozmawiać i co więcej, latać nawet po dzikich wykopkach, dzikich budowach, co dziś przecież niemożebne, no bo dzieci nie mogą być zbyt wolne. Tyle przecież zagraża im w tym tak strasznie niebezpiecznym świecie. Ramen, proszę Państwa.